Mam bilet V I P, aby na żywo obejrzeć mecz Yamala w Lidze Mistrzów.
Aby obejrzeć mecz Ligi Mistrzów na tym miejscu musisz być zaproszony. Tego biletu nie da się kupić, ponieważ na tych miejscach mecz oglądają piłkarze i ich rodziny.
Ten mecz na serio będzie kozacki.
Na początku kupiłem bilety lotnicze, wsiadłem w samolot i poleciałem do Barcelony. Po wylądowaniu prosto z lotniska pojechałem do hotelu, który znajduje się przy ośrodku treningowym F C Barcelony.
Zameldowaliśmy się w naszym hotelu. Widok mamy piękny, prosto na La Masię, na którym trenuje pierwsza drużyna F C Barcelony i również cała akademia. I razem z marką Oppo jedziemy na mecz F C Barcelona kontra Inter. Ze mną oczywiście jest Kuba. Gotowy na mecz?
Siema, siema. Gotowy, gotowy.
Jaki wynik typujesz?
Ja typuję dzisiaj dwa jeden dla F C Barcelony.
Ja dwa zero. Jedziemy na stadion.
Wsiadamy do fury i z hotelu pojechaliśmy na stadion Montjuic.
Dojechaliśmy pod stadion naszą bryką. Przepiękny widok na Barcelonę. Szczerze, ja czuję ogromną ekscytację. Ciary po ciele mi przychodzą przed tym spotkaniem. Z tego miejsca bardzo dziękuję marce Oppo za bilety, bo mamy bilety V I P. Zabieramy was na stadion, pokażemy wam, jak jest tam ekskluzywnie. Stary, półfinał Ligi Mistrzów. Moja kochana F C Barcelona gra w półfinale, będzie walczyć o finał. Ciężko mi opisać moje emocje słowami.
Będzie na pewno zajebiście.
A wy oglądajcie do końca, bo dla was w tym filmie mam giga mocny konkurs, w którym do wygrania są bilety na finał Ligi Mistrzów i wspólny wyjazd razem ze mną. Idziemy na stadion!
Pewnym krokiem ruszyliśmy w okolice stadionu.
Ja z bananem dzisiaj cały dzień chodzę, od kiedy dowiedziałem się, że mecz jest. Kurczę no, oby tylko Barcelona jeszcze bardziej poprawiła mi humor, bo jak tutaj przegrają, no nie będzie mi wtedy do śmiechu. Jezus Maria, co to będą za emocje? Wow.
Pod stadionem bez problemu można kupić szaliki kibicowskie, koszulki czy inne gadżety, ale my znaleźliśmy coś ciekawszego.
Pod stadionem jest Puchar Ligi Mistrzów. Możemy się umówić, że jeśli F C Barcelona wygra Ligę Mistrzów, to przyjadę tutaj do tego samego pana i kupię u niego puchar, który rozdam go wam. Visca el Barca, Visca el Catalunya. Też mega mi się podoba, że generalnie tutaj przed stadionem jest wiele takich różnych stanowisk. Można kupić sobie coś do picia, do jedzenia i my sobie weźmiemy coś do picia. Nie wiem, co to za bardzo jest, chyba jakieś chipsy barbecue. Takiego czegoś w Polsce nie ma.
Kupiliśmy coś do picia i już zaraz zobaczycie, jak wygląda jeden z najdroższych biletów V I P na półfinał Ligi Mistrzów.
Pod stadionem smakuje inaczej, tak jakoś lepiej. Jest stadion Montjuic, jest też wejście na V I P a i zaraz będziemy wchodzić do środka, żeby pokazać wam, jak wyglądają te ekskluzywne bilety. To są niecałe trzy godziny do startu tego spotkania, a tu jest full ludzi, którzy czekają, żeby wejść na stadion. Coś mi się wydaje, że dzisiaj to będzie piękny wieczór.
Pod stadionem było mnóstwo kibiców, więc bez przedłużania zeskanowaliśmy bilety i weszliśmy na strefę V I P UEFA Champions League. Odebraliśmy opaski i już mogłem cieszyć się V I P-em, który gwarantuje dostęp do ciepłych posiłków, przekąsek i wielu innych atrakcji.
Jest tutaj sporo jedzonka, weźmiemy sobie coś do przetestowania. Could you give me one chicken and one bacon barbecue?
Pani nałożyła nam jedzenie i poszliśmy zjeść.
Stary, jeszcze wziąłem nam napoje, jakaś lemoniadka. Testujemy. Generalnie jestem bardzo ciekawy tej kanapeczki z chickenem. Stawiam, że będzie pyszna.
O stary, ale dobre. Mega dobre.
Po zjedzeniu wielu ciekawych potraw zobaczyłem, że na V I P ie do wygrania jest koszulka z autografem Lamina Yamala.
I dzisiaj można wygrać tutaj koszulkę z autografem Lamina Yamala, więc bierzemy udział w tym konkursie.
Musiałem wytypować prawidłowy wynik do przerwy i wynik na koniec meczu. Oglądajcie do końca i dowiedzcie się, czy udało mi się wygrać tę koszulkę.
Jest tutaj piłka Ligi Mistrzów najprawdopodobniej podpisana przez piłkarzy F C Barcelony. Pojedliśmy, popiliśmy, ale teraz idziemy na stadion, bo tak jakby ta strefa V I P znajduje się w takim specjalnym namiocie obok stadionu. Idziemy na stadion oglądać spotkanie, bo zaraz na rozgrzewce pojawią się piłkarze.
I szybko wyszliśmy na trybuny, aby zająć nasze miejsca.
Jesteśmy, tutaj są nasze miejsca, na samym środku. Siadam wygodnie, no widać idealnie całe boisko, dzisiaj z drugiej strony i będę tutaj kibicować. Visca el Barca.
Nasze miejsce gwarantuje znakomity widok na całe boisko.
Usiedliśmy wygodnie na trybunach, trzydzieści minut do meczu, stary. F C Barcelona jest już na rozgrzewce. Jest Lamine Yamal, Koundé i również inni piłkarze Blaugrany. Wojtek Szczęsny w podstawowym składzie, to na pewno cieszy. Wow, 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 wow.
Na murawie trwała intensywna rozgrzewka, piłkarze oddawali strzały, a ja mam dla was bardzo ważną informację.
Jak wiecie, trwa już konkurs, w którym możecie wygrać bilety na finał Ligi Mistrzów. Jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, wejdźcie na mojego Instagrama i Instagrama marki Oppo, jest tam post konkursowy.
Razem z marką Oppo gwarantujemy loty, hotel i bilet na mecz, a konkurs trwa do dwudziestego maja.
I jeszcze chciałem dodać, że marka Oppo to oficjalny partner UEFA Champions League, czyli najbardziej prestiżowych rozgrywek w Europie. A sam Lamine Yamal jest ambasadorem tej marki i dzisiaj właśnie na tym meczu testujemy telefon Oppo Reno F S pięć G i tym telefonem będę robił zdjęcia, które możecie zobaczyć na koniec tego filmu. Piłkarze stoją na środku boiska, ostatnie słowa motywujące przed rozpoczęciem tego spotkania. W sumie pewnie jeszcze będzie okazja w szatni. I piłkarze schodzą do szatni. Jazda, muszą to wygrać. I na murawie pojawiają się piłkarze obu drużyn. Pierwszy raz coś takiego widzę. Nic nie widzimy. Ja pierdzielę, co jest, stary? <laughs> Ja pierdzielę, półfinał Ligi Mistrzów! Zabieramy was na niesamowite spotkanie. Mam nadzieję, że tutaj będzie ogień! Jest atmosferka, co?
To robi dużo lepsze wrażenie niż ćwierćfinał.
No tak, to stary, to jest walka o finał!
To już ostatnie słowa motywujące i zaczynamy mecz.
Barca! Dobrze, zaraz będzie pierwszy gwizdek sędziego. Mam ciary na ciele, co jest? Niesamowite to. Pierwszy gwizdek sędziego! Zaczynamy spotkanie na nich!
Barca od samego początku ruszyła wysokim pressingiem.
Oj, oj, oj. No nie gadaj.
Brawo, Koundé! jeden zero dla Interu, co?
Inter w pierwszej minucie prowadzi jeden zero.
O Jezus, gorzej chyba zacząć się nie mogło.
Mimo to Barca szybko ruszyła do odrabiania strat.
Lamine Yamal! Lamine! Ja! Dobra, walczymy na nich!
Barcelona nie zamierzała się zatrzymywać.
Yamal tańczy sobie z piłeczką. Lamine Yamal, Lamine! Lamine! Ja! Ja. Ej! Karny! Karny!
Niestety po tym zagraniu sędzia nie odgwizdał karnego.
Dobra, rusza Barca z kolejnym atakiem. No generalnie ten wynik jest niedobry. Myślałem, że oni teraz będą się murować po tym strzelonym golu. Niestety tak będzie wyglądać. Oni bronią jedenastu teraz. Lamine. Ej! Może to być karny! Oby! Zaraz może będą sprawdzać.
I sędzia uznał, że karnego nie było, a Inter ruszył z kolejnym atakiem.
Nie gadaj. Brawo, Wojtek!
Mecz zaczął się robić coraz bardziej intensywny.
Ja! Ferran! Ale dobra akcja Barcelony.
Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem Robert Lewandowski by to wykorzystał.
Jedziemy, jedziemy! Rafinha! Jaj! Może ten rożny przyniesie trochę radości. Zobaczmy. Dobra wrzuta. Ja! Martinez miał idealnie na głowie. Ja! Ale petarda! No i teraz Inter ma rzut rożny. dwudziesta minuta. Bardzo może to być groźne.
I w tym momencie na trybunach pojawili się kibice Realu, którzy zaczęli się cieszyć z tego gola.
Koszulce Realu Madryt tam są.
I ochrona wyprosiła ich z tej trybuny za prowokowanie.
dwa zero, grają dalej. Lamine! Jest! Jest! Lamine! Yamal! Vamos! Vamos! Wracamy!
Po golu Yamala mamy już dwa jeden i Barca od razu ruszyła z kolejnymi atakami.
Ja!
Co Yamal gra? Brawo Yamal, jazda! Ja pierdzielę, oni w tym momencie grają na czas.
I nagle Barca miała kolejną okazję.
Ja! Yamal! Ja! Barca! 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 Coś mi się wydaje, że na tym meczu stracę głos. Barca narzuciła chore tempo, nie? Ja nie wiem, czy to nie jest jeden z lepszych meczów F C Barcelony w tym sezonie, co oni teraz grają, mimo że stracili dwa gole. Dawaj, Rafinha! Dawaj! Ja! Lamine! Olmo! Ja! Ja! Vamos! Vamos, Barcelona! Jest!
Po trafieniu Ferrana Torresa mamy już dwa dwa.
Dobra, wracamy tutaj, jest grane dalej! Lo, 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 lo! Barca! Ja nie wiem, czy to nie jest najlepszy mecz, jaki oglądam. Stary, dwa zero przegrywaliśmy, ale jest już dwa dwa, to nie jest ważne. I oni tak grają.
Pierwsza połowa jeszcze się nie skończyła, mamy cztery bramki!
Ja pierdzielę. Grzmoty, grzmoty w Barcelonie! No Koundé niestety z kontuzją opuszcza boisko i w jego miejsce najprawdopodobniej... Kto wszedł? Eric Garcia pojawił się na boisku.
Po tej zmianie sędzia zakończył pierwszą połowę.
Mamy gwizdek sędziego, zaczynamy drugą połowę. Jest dwa dwa, zszedł Martinez, kontuzjowany pewnie był. Jedziemy dalej. Pa, Jamalek, teraz tutaj mamy Jamalka przy sobie. Patrz.
Niestety to zagranie nie było dokładne.
Ale ruszyli. O, Inter, Inter.
Mecz zrobił się bardzo otwarty, raz atakowali jedni i raz atakowali drudzy.
Jeszcze Lamin. Olmo, Yamal. Ja! Mógł dogrywać jeszcze. Szkoda tej akcji, ale dobra, spokojnie, jeszcze dużo czasu, pięćdziesiąta szósta minuta dopiero. O, o. Nic, czysto gramy.
Na powtórce widać, że była ręka.
Dobrze, gramy, cicho, cicho, nic tam nie było. Brawo sędziowie.
Ale zaraz Inter ruszył z kolejnym atakiem.
Jest z rożnego.
Stary, to jest ogólnie trzecia bramka z bocznej strefy boiska.
No, ze stałego fragmentu gry.
Było trzy dwa, ale Barca nie zamierzała się poddawać.
Dobra, teraz Barca z rożnego. Dawać, trzeba się odkuć z rożnego. Daj, szybki gol. Ja! Ja pierdzielę! Co za gol! Ja!
Był to przepiękny strzał Rafinhi.
Schodzi Dani Olmo, w jego miejsce chyba Casado. Ja pierdzielę, co to są za emocje tutaj? Dawaj Laminek. Pa, teraz Yamal strzela gola. Brawo Cubarsi! Spalony, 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 spalony. Ja pierdzielę, ale fart, oby spalony. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, ciężko mi teraz określić to. Spalony. Vamos. Ej, faul! Brawo, brawo, dobry wolny! Dalej! Dobra, jest to bardzo blisko, jeszcze lewa noga, idealna pozycja na strzał. Dawaj, Rafinha. Ja wyjął! Ja! O kurde. Wierzyński wchodzi za Thurama. Jedź! Ja! Ja pierdzielę, co ten Yamal strzelił, jak to leciało? Koniec, trzy trzy.
Nie wygrałem koszulki z autografem Lamina Yamala, bo nie trafiłem dobrego wyniku, ale dalej będę polować na jego autograf w Barcelonie, więc subskrybujcie mój kanał.